Witam wszystkich cieplutko i serdecznie. Z tej strony Robert Mioduszewski, Nachi Dux, także schizofrenik, więc wiem dokładnie, o czym będę mówił. Dzisiaj, kochani, porozmawiamy na temat, dlaczego schizofrenik lub schizofreniczka nie może znaleźć nikogo do związku. I na to, kochani, składa się wiele czynników, ale tak naprawdę pierwszym głównym czynnikiem, na który każdy patrzy, to jest wygląd. I jeżeli wchodzicie gdzieś na strony randkowe, portale różnego rodzaju i wstawiacie swoje zdjęcie, to każdemu schizofrenikowi mogę powiedzieć jedno. Stań przed lustrem, spójrz w lustro, jak wyglądasz, dopiero zrób zdjęcie i dopiero wstaw na taki portal. Dlaczego to mówię? Bo każda osoba, która chodzi po portalach randkowych różnych, czy to Badoo, czy Fotka, czy jakieś inne, jakiekolwiek inne portale randkowe do poznawania się innych ludzi, pierwsze, na co patrzy, to patrzy na wygląd, na zdjęciu. I powiem wam, kochani, że kobiety jak kobiety mogą wyglądać lepiej, mogą wyglądać gorzej na tych zdjęciach. One zawsze będą miały zainteresowanie ze strony facetów, bo faceci tacy są, że po prostu jeżeli pociągają ich kobiety, to napiszę do każdej kobiety. Kobiety jednak nie są takie. Kobiety są takie, że jeżeli widzą na takich portalach jakieś osoby na zdjęciach, to patrzą tylko na tych urodziwych facetów, na przystojnych, ładnie ubranych, zadbanych. I żadna kobieta nie napisze do faceta, który wygląda źle na zdjęciu. Nie napisze. Nie napisze jako pierwsza. Ale kobiety, nieważne czy są ładne, czy brzydkie, jeżeli w ogóle robią ten krok, pierwszy krok, żeby napisać do faceta, to ten facet musi wyglądać, musi być przystojny, musi ładnie wyglądać, ładnie być ubrany, zadbany, wszystko ogarnięte. Dopiero taka kobieta może ciebie zaczepić, inaczej cię nie zaczepi.
To taka jedna sprawa. Kobiety po prostu są trochę inne niż faceci i kobiety nie piszą do każdego faceta, tylko do tych najlepszych piszą. Do tych, na których nikt nie zawiesi nawet oka, żadna kobieta nie napisze. I dla takich facetów, którzy źle wyglądają, zostaje jedno. Zaczepianie kobiet. Tylko większość kobiet, nawet jak taki facet zaczepi, ona zobaczy jego zdjęcia, że na tym zdjęciu wygląda źle, jest zaniedbany i w ogóle, to kobieta po prostu albo w ogóle coś nic nie odpowie, albo odpowie i zrywa rozmowę i nie chce rozmawiać. I tak to, kochani, niestety wygląda. Bo nikt na takim portalu, nikt nie zna twojego charakteru, nie wie, czym się zajmujesz, jaki jesteś, czy masz pieniądze, czy nie masz pieniędzy. Tylko patrzy na zdjęcie. A zdjęcia bardzo wiele mówią. Czy ktoś jest zadbany, czy ktoś dobrze się ubiera, czy dba o siebie, czy ma pieniądze. Po zdjęciu można bardzo wiele rzeczy wywnioskować. I teraz, kochani, jeżeli jest taka sytuacja, że ten schizofrenik źle wygląda, to do niego żadna kobieta niestety, ale nie napisze. Co zostaje takiemu schizofrenikowi? Napisanie do kobiety, zaczepienie, napisanie. Czy taka kobieta zechce z nim rozmawiać, jeżeli będzie źle wyglądał na zdjęciu? Nawet pewnie nic nie odpowie albo zablokuje, jeżeli jest taka możliwość. Więc tak to, kochani, mniej więcej wygląda. Facet, gdy widzi ładną, brzydką kobietę i kobieta do niego napisze, to facet zawsze odpowie. W większości przypadków faceci odpowiadają. Oczywiście ci materialnie, którzy dobrze stoją, którzy są zadbani, którzy dobrze wyglądają, nie do każdej kobiety odpowiedzą, bo oni też patrzą na pewne rzeczy, takie jak kobiety, ale taki zwykły, przeciętny facet odpisze każdej kobiecie, która go zaczepi. To taka kolejna sprawa. A teraz wam powiem, dlaczego tak się dzieje. Bo zarówno kobiety, czy to brzydkie, czy to ładne, tak samo faceci brzydcy czy ładni, tak samo kobiety, jeżeli widzą na zdjęciu faceta, to sobie wyobrażają, czy ten facet, jak ona z nim się gdzieś pokaże, czy będzie jej wizytówką, czy będzie powodował śmiech na ustach jej koleżanek i znajomych.
Bo większość ludzi robi coś nie dla siebie, tylko dla innych. Czyli dla znajomych, rodziny i tym podobne. I teraz, kochani, wyobraźcie sobie, że kobieta patrzy na twoje zdjęcie, ty wyglądasz, kurde, jak... Już nie będę nawet mówił co. Myślicie, że ona z wami będzie pisała, będzie marnować. Kobiety nie są takie, że będą marnować czas na kogoś, na kogo nie chcą marnować czasu. Dla nich to jest strata czasu ich. Dlatego kobieta nigdy się nie zwiąże, nie będzie pisała na takich portalach z facetem, który źle wygląda, który jest zaniedbany i w ogóle. I teraz powiem wam, ale to działa w obie strony, bo kobiety, jeżeli widzą faceta i planują, że może z nim będą, to zawsze sobie wyobrażają, czy ja będę dobrze przy tym facecie wyglądać, czy on będzie przy mnie dobrze wyglądał, czy to będzie moja wizytówka. W taki sposób ludzie patrzą. I teraz faceci też. Jeżeli facet źle wygląda, to mu wszystko jedno. Ale jeżeli facet jest zadbany i dobrze wygląda i kobieta do niego napisze, albo on do kobiety zaczyna pisać, to on też sobie wyobraża, jaką wizytówką jego będzie ta kobieta. Czy będzie ładnie przy nim wyglądać, czy nie. W taki sposób patrzą ludzie. I teraz, kochani, jeżeli wy źle wyglądacie, to nikt na was nie zwróci uwagi. I zarówno schizofrenik, ani schizofreniczka nie będzie miała szans na poznanie kogoś. Chyba że schizofreniczka to jeszcze może będzie miała jakieś szanse na poznanie jakiegoś zrąbanego faceta, ale schizofrenik nie ma żadnych szans na poznanie kobiety. Nawet jeżeli będzie do niej pisał, to ona będzie go olewać. I ja widzę i nawet na portalach, jak piszą ci wszyscy schizofrenicy, jak to kobiety na nich się wypięły i w ogóle, że żadna ich nie chce, później piszą jakieś głupie posty, że nikt mnie nie chce i w ogóle i tym podobne. Właśnie z takiego powodu, że oni się już się przekonali, że żadna kobieta z nimi nawet nie chce zamówić słowa na takim portalu. A dlaczego tak się dzieje, to już wam mówię, dlaczego tak się dzieje. Bo większość schizofreników, biorąc te leki, ma taką trochę depresję.
Albo nawet ciężką depresję. A ludzie w depresji nie wyglądają dobrze. Nie wiem, czy byliście kiedyś w depresji, czy nie, ale ci, którzy byli w depresji, to wiedzą, jak się czuli, jak wyglądali w tym okresie. Taka osoba o siebie nie dba, ona większość czasu spędza na leżeniu, na nierobieniu nic. I w tym momencie, kochani, pojawia się taki problem, że ta osoba rzadziej się myje, rzadziej dba o siebie, jeśli w ogóle cokolwiek robi w tym kierunku. I taka osoba robi później zdjęcie, wrzuca gdzieś na portal i myśli, że miłość znajdzie. Kochani, miłość to jest ściema. Nikt od tak się nie zakochuje. Miłość to jest jedna wielka fikcja. Są oczywiście uczucia, pożądania i inne tego typu, ale słowo miłość to jest tylko ładnie wyświechtane na filmach, bajkach, że to wielka miłość, spojrzał mi w oczy, zakochałem się i świat się zakręcił wokoło. Niestety, kochani, w życiu realnym tak nie ma. W życiu realnym ty musisz wyglądać dobrze, ty musisz mieć pozycję, musisz mieć pieniądze i tym podobne. I to jest jedna z takich rzeczy, jeśli chodzi o wygląd. Schizofrenicy ani schizofreniczki nie dbają o siebie z tego powodu, że oni po lekach są tak otumanieni, że nie mają ani czasu na to, ani sił na to, żeby zadbać o siebie. I wyglądają strasznie. I kochani, jeżeli oni zrobią zdjęcie i wstawią na jakiś portal, to później właśnie są tak odbierani, jako takie straszydła na takich portalach. I dlatego nikt z nimi nie chce się z nimi pisać, z nimi się umawiać, ani nic więcej. To jest pierwsza rzecz podstawowa, która powoduje to, że nikt z nim nie chce się wiązać. To jest tylko pierwsza rzecz, bo tych rzeczy jest dużo więcej. Pierwsza rzecz to jest taka, że wyglądają okropnie, są zaniedbani. Druga rzecz jest taka, że po tych lekach, które biorą, zarówno schizofrenik, jak i schizofreniczka, jak bierze leki, to tyje. I zazwyczaj tyją dość sporo. Sam jestem tego dobrym przykładem, bo ważyłem ostatnio 112 kg, teraz 108, ale dlatego, że przeszłem na dietę, to przez 2 tygodnie schudłem 4 kilo. Więc i zamierzam jeszcze schudnąć więcej, ale to już tak mimochodem mówię, nie? Przeszłem na dietę i chudnę i chcę zadbać o siebie, bo zależy mi na moim wyglądzie.
No i właśnie to jest kolejna sprawa, która powoduje to, że odrzuca takie osoby inne osoby. Że te osoby są w większości przypadków po lekach otyłe. Co też nie sprawia tego, że ktoś chce z nimi być. Niezadbane, otyłe. To już wygląd na obrazku, na zdjęciu, wszystko widać. I teraz, kochani, wyobraźcie sobie, że oni szukają kogoś do związku. Nikt z nimi nie chce być. Ale to jest tylko jedna z części, dlaczego nie chcą z nimi być. Kolejną sprawą, wygląd wyglądem, nawet gdyby dobrze wyglądali, to jeszcze dochodzą inne takie rzeczy, które powodują to, że z nimi nie chcą być. Jeżeli kogoś poznajesz, nie znasz, widzisz na zdjęciu, no to różne mogą być sytuacje. Może się akurat spodobała lub spodobał i może będę. Ale wtedy zaczynacie więcej rozmawiać i wtedy pojawiają się kolejne schody. Nawet jeżeli zdjęcie nie mówi o was wszystkiego, albo ktoś was zaczepił, bo dobrze wyglądacie, nawet jeżeli dbacie o siebie i dobrze wyglądacie, to jesteście szczupli i dobrze wyglądacie, jesteście zadbani i w ogóle, no to ktoś może wami się zainteresować. Ale kolejna sprawa, przychodzi kolejny problem, bo to tylko wygląd. Jeżeli z wyglądem wszystko zrobicie ok, to może ktoś z wami się zainteresować. Ale czy taki związek będzie miał miejsce na dłuższą metę, to różnie z tym bywa. Zależy, czy jesteście ogarnięci, czy nie macie zbyt częstych ataków, swoich napadów różnych, głosów i tym podobnych, bo jeżeli będą się często nasilać te objawy, nie będziecie brać leków i będą często nasilać się objawy, no to taka osoba z wami też nie wytrzyma na dłuższą metę. Nawet jeżeli z wami się zwiąże. Kolejną rzeczą jest taka, że jeżeli z wami się zwiąże, to chciałaby, żebyście się utrzymywali sami, a nie ktoś będzie was utrzymywał. I teraz schizofrenik czy schizofreniczka, bo jest dużo takich przypadków, gdzie nie pracują, nie mają renty, nie mają nic, nie mają żadnych swoich pieniędzy, utrzymują ich rodzice. No to nikt z taką osobą oczywiście nie chce się wiązać, bo nikt nie będzie robił za mamusię i tatusia, który będzie cię utrzymywał. Więc kochani, jeżeli nawet się poznacie, a będziecie chcieli zbudować związek, to problem pieniędzy.
Jeśli macie jakąś rentę albo pracujecie, no to okej. Może ktoś jeszcze z wami będzie. Jeśli dobrze wyglądacie, dbacie o siebie, pracujecie lub macie przynajmniej tą rentę i gdzieś tam dorabiacie sobie, to może ktoś z wami będzie. Teraz kolejna sprawa, jeżeli może, ale na jak długo? Teraz, kochani, popatrzcie na kolejną sprawę, bo o wygląd zadbaliście, jesteście zadbani, umyci, macie pracę albo macie jakieś dochody. Kolejną sprawą, kochani, jaka jest, to to, jak funkcjonujecie na co dzień. Czy zachowujecie się normalnie, czy nie jesteście agresywni, czy jacyś inni nie jesteście. To też ma wpływ na związek, kochani. I teraz jeżeli okaże się, że jesteście agresywni, że ktoś was się boi, nie wie co zrobicie i w ogóle, no to też może nie chcieć z wami być. Może to być powód do rozstania. Kolejnym jeszcze takim powodem, dla którego nie chcą być ze schizofrenikiem albo schizofreniczką, to poglądy ludzi, którzy nie znają tej choroby. Bo niektórzy myślą, że schizofrenia to jest takie upośledzenie umysłowe. Tak jak Down czy coś. No i z taką osobą zdrowa osoba nigdy nie będzie chciała być. Tylko większość ludzi nie wie, że wy nie jesteście Downem. Nie mówię, że to coś złego czy coś, ale większość ludzi tak uważa, że jak Down to już najgorsze, on nie wie, co się dzieje, tak małe dziecko. Niestety, kochani, ale większość schizofreników normalnie myśli, normalnie funkcjonuje, ale tak jesteście postrzegani, jak takie downy, które nic nie wiedzą, są idiotami, głupkami i w ogóle tak jesteście odbierani, bo ludzie nie znają tej choroby, bo tak naprawdę mało się o niej mówi. Dla nich po prostu schizofrenia to jest psychicznie chory psychol. Tak społeczeństwo odbiera schizofreników jako psycholi, psychiczne osoby, wariatów, w ogóle tam określenia nie wiadomo jakie. Tak są odbierani ludzie ze schizofrenią i że to są ludzie niebezpieczni, że mogą zabić, nie wiadomo czego się spodziewać po takiej osobie.
Tak schizofrenicy są odbierani przez społeczeństwo i jeżeli taka osoba, która z wami się zwiąże i ma takie poglądy, jak większość ludzi, nie zna tej choroby, nie wie, na czym polega, czym się objawia i w ogóle, jeżeli po prostu wierzy w takie rzeczy, w takie bajki, jak większość ludzi mówi o tej chorobie, o tych ludziach, no to, kochani, też może z wami zerwać, może zakończyć ten związek, zanim on się zacznie. To są takie główne powody, dlaczego schizofrenik i schizofreniczka nie może znaleźć nikogo do związku. Nastawienie społeczeństwa na tą chorobę, traktowanie tej choroby, osoby z tą chorobą jako niedorozwój jakiś. Kolejna sprawa, brak środków do życia. Kolejna sprawa to zadbanie o siebie, czyli higiena i w ogóle. I oczywiście wygląd, zadbanie o wygląd, o ubiór, o wygląd, o włosy, o twarz. Kobiety nie robią makijażu, faceci nie golą się, chodzą zarośnięci w ogóle. Ubrania są jakieś powyciągane i tym podobne. I wtedy, kochani, jeżeli tak wasze życie wygląda w tych najgorszych po prostu sytuacjach, gdzie jesteście zaniedbani, źle się ubieracie, nie dbacie o higienę, nie dbacie o wygląd, nie macie pracy, nie macie renty, nie macie żadnych środków do życia. I jeszcze dochodzi do tego nastawienie społeczeństwa do was, dlatego wy, kochani, macie problem ze znalezieniem kogoś do związku. I jedyną osobą, która zostaje wam, żeby znaleźć kogoś do związku, to taka sama osoba jak wy. Też osoba ze schizofrenią. I jeżeli macie problem ze znalezieniem zdrowej osoby do związku, to powinniście poszukać osób chorych na tą samą chorobę, na schizofrenię i po prostu wśród takich ludzi szukać takich samych ludzi jak wy, bo wtedy najlepiej się zrozumiecie, najlepiej się dogadacie i będziecie wiedzieli, na czym ta choroba polega. Inaczej będziecie siebie odbierać i innych ludzi. I to, kochani, na tyle mniej więcej, dlaczego schizofrenik i schizofreniczka nie może znaleźć nikogo do związku. Bo każdy chce kogoś lepszego od siebie. Nikt nie chce takiej osoby, jak sam jest, albo kogoś gorszego. Dlatego, kochani, tak się dzieje.
I to tyle, kochani, co chciałem wam dzisiaj przekazać, powiedzieć. Pewnie większość ze mną się zgodzi, kto się zastanawia nad tymi powodami. A teraz, kochani, żegnam się z wami. Do usłyszenia i pa, pa.